Lwy, czas przygotować scenę, na której będziecie występować przez następne siedem lat. Ja jestem astroluiza i przygotowuję odczyty astrologiczne, oczywiście wedle ascendentu, więc witam Was serdecznie tutaj, lwy. Dla Was mam już kwiat, żaden kwiat mi się tak nie kojarzy z lwem jak słonecznik, więc to jest dla Was już za ten występ, który nam zapewnicie w najbliższej przyszłości, ponieważ jest to moment teraz, lipiec, jest momentem, kiedy Wy zobaczycie, gdzie możecie świecić najbardziej. Słuchajcie, jak się do tego zabrać? Zanim do tego przejdę, to rozpocznijmy może od Wenus, która przechodzi do Bliźniąt, do Waszego jedenastego domu. Wenus wychodzi z Waszego domu kariery, przechodzi teraz do domu kręgu przyjaciół, znajomości, grup społecznych, również Waszych marzeń. Wenus tutaj w Bliźniętach, ona pragnie tworzyć z innymi. Sztuka, społeczność, współpraca, wykorzystanie technologii w Waszej sztuce, Waszym docieranie do ludzi w ogóle poprzez technologię, jak najbardziej świetny na to pomysł. Również jeśli poszukujecie, to tutaj są możliwe romanse przez internet lub przez znajomości, takie, które w jakiś sposób Was, wiecie, łączą Was idee. Może to być duża grupa znajomych, Wy chodzicie coś tam razem sobie tworzyć i kogoś poznacie, kto Was tam zainteresuje. Jest to idealny czas też na wizję, nie tylko dla siebie, nie tylko dla Was, ale również dla świata, jaki chcecie wykreować. Macie ogromną moc w lipcu, lwy, także weźcie też odpowiedzialność za to. Macie ogromną moc. Świetny tranzyt Wenus w Bliźniętach, wykorzystajcie go, tym bardziej, że siódmego lipca Uran przechodzi do Bliźniąt. No i jest to najważniejszy tranzyt. Jeden z ważniejszych, no może nie najważniejszy, jeden z ważniejszych tranzytów tego roku. Uran po siedmiu latach w Waszym domu kariery przechodzi teraz do Waszego domu relacji społecznych, marzeń, dużych grup społecznych. Po pierwsze, dajcie mi znać, lwy, jakie zmiany zachodziły u Was przez ostatnie siedem lat w temacie kariery, statusu społecznego. To, jak inni Was widzą. Teraz Uran, planeta rewolucji, taki trochę urwis, <laughs> planeta geniuszu. On bardzo lubi być w Bliźniętach, ponieważ w Bliźniętach on może działać szybko. To on ma dostęp do internetu, ma dostęp do technologii, ma dostęp do myśli z każdej perspektywy, ze wszystkich stron może czerpać inspirację. No i tutaj ten Uran będzie działać w Waszych relacjach społecznych. Także możecie mieć przez następne siedem lat, prawie siedem, bardzo um, napięty grafik, jeśli chodzi o wyjścia towarzyskie, o poznawanie nowych ludzi, o nietypowe kręgi. E, Wiecie, nie wiem, czy dalej się mówi, że są subkultury. Kiedyś na pewno były. E, Możecie być o wiele bardziej zainteresowani poznawaniem ludzi spoza swojego kręgu.
Też dołączanie do takich cyfrowych społeczności, no nie wiem, czy jesteście redditorami, ale tak mi się to kojarzy. Z drugiej strony mogą to być nagłe zerwania lub wstrząsy w grupach przyjaciół, w których już jesteście. I to będzie wszystko spowodowane taką głęboką potrzebą wolności, waszej wolności ideowej. I ten dom jedenasty to jest bardzo przychylny dom astrologii. Dom jedenasty jest też o naszych marzeniach i jak inni mogą nam pomagać w realizacji, w realizacji tych marzeń. No i to może być wasza scena, lwy, to może być wasza scena, gdzie wy możecie dawać wartość od siebie dla innych, gdzie wy możecie świecić dla innych i pomagać im poprzez dzielenie się swoją wiedzą, poprzez tworzenie jakiejś wizji, poprzez działanie e, społeczne, poprzez wolontariat, poprzez akcje humanitarne, cokolwiek Wam przyjdzie do głowy tutaj, co chcecie stworzyć dla innych, co chcecie dać od siebie innym, to mieści się w tym domu właśnie jedenastym. No i to też będzie taka trochę rewizja Waszych sieci kontaktów, kto z Wami jest em, naprawdę, powiedzmy tak, a kto z Wami jest, bo jest mu wygodnie. Tutaj będzie duża potrzeba też prawdy. No i takie grupy będą Was karmić, tacy ludzie, którzy będą dawać Wam takie zaspokojenie mentalne, takie dużo informacji z każdej strony. To są bliźnięta, te informacje, no musi być szybki, szybki przemiał informacji, nieprzywiązywanie się do jednej. Tam nie ma miejsca na ego ogólnie też w, w tym miejscu. Nie ma miejsca w tym miejscu, no sorry, <laughs> nie najlepiej to zabrzmiało, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. W ogóle to jest bardzo dobry czas też, jeśli byście chcieli się dzielić tym dla większego grona poprzez social media, w jakikolwiek inny sposób znajdziecie działanie w jakimś kółku teatralnym, działanie, tworzenie warsztatów, wszystko to, co jest dla innych, dla dużych grup od Was, lub Wy poznajecie jakąś wiedzę, jesteście tym przekaźnikiem. Jak najbardziej ten Uran tutaj cały czas w poszukiwaniu własnej, własnej wolności, ale ten Uran tutaj myślę, że może Wam namieszać, może sprawić, że zainteresujecie się zupełnie nowymi rzeczami. Możecie też poznać dzięki właśnie swoim kontaktom świat odkryć, którego się nie spodziewaliście. Oczywiście ten Uran on jeszcze będzie retrogradować, on wróci na chwilę do Waszego domu kariery, ale W lipcu już mamy zapowiedź tego, czego będzie dotyczyć ten tranzyt przez następne siedem lat. dziesiątego lipca mamy pełnię w Koziorożcu, czyli Wasz szósty dom. Pełnia w sektorze pracy, codziennych obowiązków, zdrowia. To jest dom tego, co robimy też dla innych. W astrologii tradycyjnej i hellenistycznej jest to dom również niewolników i służenia innym, no ale wiadomo, już tak o tym nie mówimy. Jest to po prostu dom naszej codziennej pracy. Jest to moment, ta pełnia, podsumowania Waszych działań przez ostatnie pół roku i może rozpoczynaliście przez pół roku temu jakiś cykl, który albo dotyczył zmiany pracy, zmiany trybu pracy, rytmu dnia, Waszych nawyków, nawyków związanych ze zdrowiem, nawyków związanych z Waszą rutyną. Możecie też odczuwać, że ciało Wam mówi, ok, to dla mnie działa, to dla mnie nie działa, już nie mogę. Może testowaliście różne rutyny przez ten, przez to półrocze. I teraz jest to moment podsumowania właśnie Waszego wysiłku w tym zakresie. trzynastego lipca mamy rozpoczęcie retrogradacji Saturna w Baranie, Wasz dziewiąty dom. Dziewiąty dom, czyli przekonania, duchowość, edukacja wyższa. Jest to moment tak naprawdę testu Waszych przekonań. Retrogradacja Saturna to jest raczej czas, kiedy warto się zapytać, czy Wasza wiedza, to czego się dowiedzieliście ze studiów, od jakichś autorytetów również duchowych, od autorytetów, które wiadomo, uważacie za osoby warte uwagi, czy ta wiedza naprawdę działa w praktyce? Czy ta wiedza jest dalej zgodna z Waszym światopoglądem? Czy może Wy już wyszliście poza to? Może już wiecie więcej, może chcecie iść dalej, może to nie jest zgodne z tym, jak Wy sobie wyobrażacie życie. Ym, może to być też czas, kiedy wrócą Wasze plany na dalszą naukę yy, lub związane z prawem. Tak widzę tego Saturna tutaj w Baranie, w dziewiątym domu. Myślę, że też temat podróży może wracać, takiej długiej podróży. Wiecie, to nie jest podróż weekendowa, to jest wyjazd na tygodnie, miesiące, może nawet lata. To jest też działanie na rzecz innych poprzez prawo, pomoc innym, Myślę, że te tematy mogą do Was przychodzić. Jak ja mogę wykorzystać swoją wiedzę, jak ja mogę wykorzystać moje zasoby, em, pomagając innym. I czy ja tak naprawdę zgadzam się dalej z autorytetami? Może, może nie. osiemnastego lipca mamy rozpoczęcie retrogradacji Merkurego w Lwie, Wasz pierwszy dom. Wasza tożsamość tutaj będzie miała czas rewizji. Oczywiście to jest autorefleksja, to jest rewizja, którą Wy sobie sami robicie, ale czas na zapytanie się, czy sposób, w jaki się przedstawiacie, dalej rezonuje z Waszym wnętrzem. Może podczas tej retrogradacji przyjść do Was, że chcecie bardziej pomilczeć, skupić się na autorefleksji, na sobie. Może też czas na przemodelowanie Waszego stylu, tego jak Wy pokazujecie się światu. Może to, jak do tej pory się pokazywaliście światu, już nie jest dla Was aktualne i chcecie to po prostu zmienić. Ta retrogradacja zawsze, jak mam retrogradację, to ta energia planety wchodzi do środka, ona się skupia na nas, my się skupiamy na, na, samych, na nas samych i tutaj jest nasza komunikacja na świeczniku i sposób myślenia ogólnie, to jak też jak nawiązujemy kontakty. Możecie odczuwać, że nie chce Wam się już tak dużo mówić, nie tylko o sobie, ale po prostu może warto skupić się bardziej na tym przekazie, żeby on był jakościowy, a niekoniecznie ilościowy, może niekoniecznie tak dramatyczny, jak z wejściem Merkurego do Lwa mogło być. Dalej hojny słownie, ale z drugiej strony może nie. Wiecie co? Teraz jak tak myślę o tej retrogradacji, to może być tak, że po prostu zdacie sobie sprawę, że nie zawsze, nie dlatego, że to, co Wy mówicie, nie jest jakościowe, tylko bardziej dlatego, że nie ma co rzucać pereł przed świnie. Tak, takie powiedzenie mi się przypomniało. Nie do końca ym, brzmi ono dobrze, ale no tak, może tak być, że po prostu Wy pokazujecie swoją najlepszą stronę, dzielicie się sobą, pokazujecie swój blask, a niekoniecznie jest to odbierane, nie dlatego, że coś jest z Wami nie tak, tylko dlatego, że po prostu um, Wasza publiczność ma inne zainteresowania. I to będzie ten czas, ta retrogradacja, aby się temu przyjrzeć. Jak ja się chcę komunikować z tymi ludźmi, jak ja chcę komunikować, um, pokazywać się światu. Czy to w ogóle jest dla mnie znaczące, jaka jest ta publiczność, czy zawsze chcę się pokazywać taki, jaki jestem, taka, jaka jestem. Myślę, że ta retrogradacja może tutaj przynieść Wam dużo e, autorefleksji. dwudziestego drugiego lipca Słońce wchodzi do Lwa, Wasz pierwszy dom. Słoneczne lwy, jeśli takie tutaj są, i ascendentalne i słoneczne, wszystkiego najlepszego. Wasze osobiste słońce wraca do pierwszego domu. Słońce jest waszym władcą, więc oczywiście ono oświetla teraz. To jest taki czas blasku, ale też i czas odpowiedzialności za to, jak świecicie. dwudziestego czwartego lipca mamy nów w Lwie, wasz pierwszy dom. Także jak już się zastanowicie podczas retrogradacji Merkurego, jak chcecie się pokazywać, kim jesteście, to teraz warto jest to ziarno intencji zasiać, jaką wersję siebie chcę dalej tworzyć, kim jestem. Może to być czas totalnego resetu osobowości przez następne pół roku, jeśli macie tylko na to ochotę. Bardzo dobry na to moment, idealny moment właśnie na rebranding, na transformację waszego wizerunku, na wewnętrzne odnowienie, albo po prostu na to, aby um, żyć ze sobą w zgodzie i nie bać się pokazywać swojej autentyczności innym. Może to jest ten moment, aby powiedzieć sobie i światu, tak, to ja świecę, jestem, no i co? <laughs> I ci, którzy, którym ten blask będzie odpowiadać, e, poczują to ciepło, e, no to będą wasi ludzie. trzydziestego pierwszego lipca Wenus wchodzi do Raka, wasz dwunasty dom. Jednocześnie będziemy mieć tego dnia cazimi, czyli spotkanie Merkurego i Słońca w waszym pierwszym domu. Ten ostatni dzień lipca to przede wszystkim może być taki moment trochę wycofania się do wewnętrznego świata, aby dojść do um, lepszego ukojenia, zrozumienia, przytulenia siebie samego. Ten dwunasty dom to jest nasza podświadomość. Um, możecie też odczuwać większą potrzebę, aby po prostu spać, być w odosobnieniu, spędzić ten dzień jakoś w naturze, zadbać o takie emocjonalne potrzeby przede wszystkim. No a cazimi w pierwszym domu to jest moment, kiedy możecie zdać sobie sprawę, że wiecie dobrze, kim jesteście. Znam swój głos, wiem, kim jestem, wiem, ile on jest wart. I ten moment może albo Was ugruntować w tym, albo może też zmienić wszystko. Myślę, że to będzie bardzo ciekawy miesiąc dla Was. Ogólnie ten, to przejście Urana do, do jedenastego domu jest dość przychylne. Trudno jest tutaj oszacować dokładnie. Z Uranem tak jest, to są, bo to są takie zmiany z dnia na dzień.
Możemy historycznie zawsze spojrzeć na to, czego to dotyczyło, tranzyty planet, szczególnie jeśli nie są to planety osobiste, ale z Uranem tak jest, że on po prostu wstrząsa, wstrząsa i zmienia to, co już nie działa. Jakiś stary porządek świata. Karta dla Was, lwy. Co tam dla Was na lipiec? Co dla lwów na lipiec? Karta dla lwów na lipiec. To jest pustelnik. Uuu. Okej. Okej. Pustelnik, Panna. Planetą, która włada znakiem Panny, jest Merkury. Tutaj w swojej ziemskiej formie. Planeta komunikacji i szybkości staje się skupiona na szczegółach, zdolna do zarządzania zasobami i myśląca przyszłościowo. Panna niesie swoje światło w prawdziwym, materialnym świecie, w codziennym życiu. Bycie spod znaku Panny znaczy również, że wiemy, jak być niezależnymi i postrzegamy osamotnienie jako produktywne i wzmacniające. Pustelnik jest mistrzem tej sztuki. Osamotnienie pustelnika jest zawsze stanem spokoju, poszukiwań i introspekcji. Latarnia, którą niesie, oświetla ścieżkę krok po kroku, skupiając się na szczegółach typowych dla Panny i jej uporczywości. Ścieżka pustelnika pierwszej karty, którą niesie, która niesie światło w wielkich arkanach, jest ścieżką, która prowadzi do naszego wnętrza. Słowa klucze: introspekcja, produktywne osamotnienie, analiza, odkrywanie wewnętrznego świata, latarnia, mądrość. Myślę, że jest to bardzo dobre dopełnienie waszej, waszych tranzytów na lipiec. Powodzenia, lwy.